Witam moi drodzy, przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem Potencjał na tą relację. Prosiliście o taki rozkład, więc yy, patrzymy w takim razie, jaki potencjał na tą waszą relację tutaj będzie nam pokazany. Jestem dzisiaj na innym sprzęcie, więc może być nieco inaczej jakościowo, ale widzę, że obraz jest widoczny, mój głos też będzie słyszany, więc moi drodzy, w takim razie wybieramy sobie opcję Twój y, potencjał na Twoją relację. Tutaj oczywiście możecie y, jak najbardziej myśleć o Waszej konkretnej osobie w momencie, kiedy będziecie właśnie tą kartę wybierać. Więc moi drodzy, wybieramy teraz opcję do naszego dzisiejszego czytania. No dobrze, po kolei. Jedynka, potencjał na Waszą relację. Wybraliście taką grupę. Patrzymy, co tutaj karty chcą powiedzieć. Dziesiątka wody, dziesiątka powietrza i as powietrza. To są karty dla Waszej grupy. Ja chwilę muszę tutaj popatrzeć i zaraz mówię do Was. Pierwsza informacja jest taka, że tutaj jak najbardziej jest szansa na to, że coś fajnego razem stworzycie, bo jest ta dziesiątka wody, czyli ona nadaje ton naszej wypowiedzi. Natomiast yy, tak jakby jeszcze pewne rzeczy były do przejścia, jakieś przeszkody do, yy, do przejścia albo sprawy gdzieś tam w tle do załatwienia, które po prostu jeszcze muszą się domknąć. Nie wiem, czy ktoś tutaj jest w separacji, w rozwodzie, w trakcie rozwodu, czy po prostu ktoś jeszcze formalnie po prostu nie załatwił sobie tego rozwodu, a i tak już nie jest z tą osobą. To mogą być tego typu rzeczy, ale równie dobrze taką rzeczą niezamkniętą może być to, że Wy owszem, macie y, fajny vibe między sobą i fajnie się dogadujecie, natomiast któreś z Was jeszcze, że tak powiem, nie do końca wyszło, nie do końca wyleczyło się y, z relacji, która się zakończyła. Czyli tutaj jak gdyby jeszcze y, będzie taka końcówka wychodzenia z jakiegoś poczucia żalu, bądź po prostu z totalnego zamknięcia rozdziału z przeszłości. I to będzie, wiecie, to nie jest nigdy dobre, żeby to szło równolegle, dlatego że ja zawsze mówię, że z czystą kartą wchodź do nowej relacji. Ale tutaj mam wrażenie, że już jest praktycznie kropka nad i tylko do, do postawienia, żeby wyjść z tego rozdziału, który gdzieś tam jeszcze nie jest w stu procentach domknięty. I to jest tak zwana kosmetyka, tak? Kosmetyka końcowa, więc generalnie Powiedziałabym, że tutaj jakoś to nie razi w oczy i to nie jest wielki proces, gdzie Ty teraz dopiero zaczynasz się uleczać i za sprawą tej osoby być może chcesz to zrobić, tylko tutaj akurat to się lekko nałoży, ale to już jest totalnie końcówka. Więc powiem Wam szczerze, że dobre macie karty, macie na pewno potencjał macie, tak? Który może się tutaj rozwinąć, jeżeli będziecie po prostu w to wkładać swoje zaangażowanie po jednej i po drugiej stronie. Natomiast jest powiedziane, że jeżeli nie rozmawialiście jeszcze nigdy o oczekiwaniach, to warto by było tutaj porozmawiać przy początku relacji. Ja nie mówię, że już dzisiaj, jutro lecisz, dlatego że to też trzeba wyczuć, prawda? Więc wiecie, no wy musicie wyczuć, kiedy jest czas na taką rozmowę, kiedy taką rozmową nie wypłoszysz tego człowieka, bo może być za wcześnie. To wszystko musicie wyłapać, bo wy obcujecie z tą osobą i wy wiecie, mniej więcej, no jesteście w stanie energetycznie ją wyczuć nawet na bieżąco, prawda? Jaki ma nastrój, czy chce rozmawiać na takie tematy, czy nie. Więc wiecie, no to wszystko musi być zrobione po prostu yy, z wyczuciem, po prostu tak jak wszystko w życiu. Natomiast jest potencjał, jest potencjał, ale otoczka tej waszej znajomości jeszcze niesie za sobą pozamykanie pewnych spraw i tutaj być może jeszcze trzeba postawić na właśnie jakąś konkretną rozmowę między wami, albo jakie kto ma oczekiwania, jakie, jakie rzeczy, znaczy co, co kto widzi w tej relacji, czego chce, albo jakieś inne rzeczy. Tutaj jakaś rozmowa y, może być między wami, taka dość poważna na temat waszego wspólnego bycia ze sobą, prawda? Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Niektórzy mają taką sytuację, że coś, znaczy jest fajny potencjał, nie mówię, że nie, bo już to powiedziałam, ale może być tak, że ta druga strona ma pewien nałóg, nawyk, który ci się nie podoba, uzależnienie może też, albo jakąś postawę, albo jakąś formę zachowania i ciebie to może, może ci się to po prostu nie podobać. Wiecie, no jeżeli to, to są uzależnienia, nawyki, nałogi, no to ma ci się prawo to nie podobać, dlatego że, że tak powiem, takie rzeczy też wpływają jak gdyby destrukcyjnie na y, wspólne funkcjonowanie. Nie mówię, że wszystkie rzeczy, jeżeli ktoś się objada, no to aż tak bardzo to nie wpływa na, na wspólne życie razem, ale ogólnie tutaj no widocznie inne rzeczy karty miały na myśli. Uzależnienia, nawyki, nałogi ktoś może być, mieć i kogoś to bardzo może, bardzo jednej ze stron może to nie pasować w drugim człowieku. To tutaj jest powiedziane, że też o tym rozmawiaj, tak? Wszystko ci się w nim podoba, czy tam w niej, ale może być jeden aspekt, który po prostu jest nie do przyjęcia. I wiecie, no nie możecie zmusić kogoś, żeby się zmienił, ale możecie o tym porozmawiać po prostu. Bo do zmiany y, człowieka nikogo nie zmusisz. Jeżeli ten ktoś nie będzie chciał, to się nie, nie, po prostu nie zmieni i nie musi tego robić pod wpływem innych osób. Więc generalnie tutaj po prostu rozmowa, tak? Nakreślenie temu człowiekowi, że dana rzecz ci się po prostu nie podoba.
Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że możecie mieć podobną emocjonalność, podobny poziom emocjonalny. I to też jest ważne, bo jakby nie było, zazębiacie się, tak, w tej sferze uczuć, emocji i tak naprawdę wygląda to dobrze pod tym kątem, że macie podobną może wrażliwość nawet emocjonalną. Wrażliwość, uczucie, emocje, jesteście do tego zdolni jak najbardziej, a to też jest ważne, bo jeżeli jedna osoba jest chłodna, oschła, a druga jest pełna ciepła, miłości, no to też gdzieś tam yy, zawsze będzie, że tak powiem, czegoś brakowało po drodze, prawda? Natomiast tu mniej więcej macie wyrównany poziom yy, właśnie emocjonalności i yy, też podobnie patrzy, patrzycie na sferę uczuć. To też jest ważne, tak? To też jest ważne, więc tutaj się to pokazało. Dobrze, co tu jest jeszcze powie- powiedziane? Ktoś tutaj bardzo się obawia, że nic z tego nie wyjdzie. I jeżeli to jesteście wy, no to uważajcie na takie myślenie, dlatego że możecie z, na własne życzenie sobie to sprowadzić na tą relację. No, tak działa y, nasz mózg, tak działają nasze myśli. To, co wysyłasz, to dostajesz z powrotem. Uważajcie na takie rzeczy, dlatego że możecie zaprzepaścić potencjał poprzez negatywne myślenie. A już jeżeli jesteś bardzo, jeżeli masz bardzo mocną, yy, kre, ojej, bardzo yy, potężną moc kreacji, to tym bardziej za pstryknięciem palca to możesz zrobić. Więc moi drodzy, pilnujcie negatywnego nastawienia, żeby ono po prostu nie miało miejsca. A tutaj naprawdę jest potencjał, tylko też jest pokazane, że będziecie musieli się dotrzeć w takich, dużo takich będzie elementów malutkich, szczególików, które są liczebne, ale małe. Więc tutaj jest szansa po prostu, że to wszystko się ułoży, że to wszystko się dotrze i że to wszystko po prostu się przegada, jakby to nie brzmiało. Dobrze, moi drodzy, jedynka, ojej, aż mi karta wyleciała. Co tutaj, ktoś temperament ma w tej jedynce, że mi tak karta poleciała? Yy, dobrze, dwójka. Dobrze, Królowa Ziemi, Świat i dziesiątka, dziewiątka powietrza to jest potencjał na relację dwójki. Co tutaj jest? No i znowu kolejna grupa, która ma w sobie czynnik negowania, że będzie źle, że się nie uda, że nic nie wyjdzie z tego, że on nie będzie chciał, że ona nie będzie chciała. To samo przed chwilą mówiłam do jedynki, tylko ona, ta jedynka miała to z mniejszym natężeniem. U Was martwienie się, że to nie wyjdzie, albo że coś pójdzie nie tak, albo że on nie będzie chciał, jest o wiele większe niż w jedynce. Tutaj wręcz możesz naprawdę to W trzy sekundy zmanifestować w sposób negatywny. Uważajcie na takie rzeczy, bo wiecie, no nie ma co wojować z energią i jak gdyby samemu sobie dokładać, jeżeli wcale nie chciałbyś tego, a robisz to być może nieświadomie, bo na pewno nie chciałbyś sobie świadomie tutaj popsuć tej relacji. Za dużo martwienia się, za dużo negowania, za dużo yy, mówienia, że nic z tego nie będzie pewnie, że on tego nie chce, że on coś tam zauważy we mnie i tak dalej. Same nie, same negatywy lecą. I powiem Wam szczerze, że trzeba temu zaprzestać, jeżeli zależy Wam, żeby rzeczywiście potencjał na tą relację miał rację bytu. Natomiast jest potencjał, bo pierwsza karta wprowadzająca to jest Królowa Ziemi, czyli karta mówiąca o dużym potencjale na tą relację, nawet taką stabilną, bo Królowa Ziemi przynosi ogromną stabilizację w życiu, więc jeżeli ona nam się jako karta wprowadzająca pokazała, to znaczy, że jest duża szansa, że Wy możecie nawet stworzyć relację długoterminową, jeżeli nie na całe życie. Jest też powiedziane, że podobnie patrzycie właśnie na, na związki, czyli Wam może chodzić o stabilną relację, o relację, która będzie miała po prostu podłoże takie długofalowe, długoterminowe. Możecie podobnie patrzeć w stronę właśnie związków na zasadzie, że zależy Wam obojgu, i jemu, i tobie, czy tam jej i tobie, zależy na tym, aby tak naprawdę tutaj stworzyć coś na dłużej, a nie tak, wiecie, na chwilę. Co tu jest jeszcze powiedziane? Możecie mieć do czynienia z osobą z innego kraju, albo Wy możecie być z innego, znaczy no to na jedno wychodzi, bo to Ty możesz być u niego, albo on może być w Polsce. Natomiast chodzi o to, że to może być też człowiek przyjezdny, czyli z innego miasta, z drugiego krańca na przykład Twojego kraju. I to jest też jakiś tam wyznacznik, chociaż nie wszyscy z Was będą to mieć, dlatego że to, to jest jedna z opcji w czytaniu ogólnym, no, no to wiecie jak jest. Ale rzeczywiście może być tutaj y, aspekt zagraniczny, tak zwany. Albo może, może się spotkaliście za granicą, y, na jakichś tam wyjazdach, niewyjazdach, wymianach y, studenckich i tak dalej. Ale y, bardziej mi to pasuje, że albo jest duża odległość między Wami, bo też niewykluczone, że tutaj niektórzy z Was mogą daleko od siebie mieszkać. Ale no nie musi to być, wiecie, no ja wszystko muszę tutaj wymienić, co ewentualnie będzie miało miejsce. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Niektórzy mogą pod wpływem uroku tej osoby yy, mieć nieprzespane noce, ale wiecie jak to jest, przez tą taką satysfakcję, przez te takie, yy, nie wiem, jak to, jak to, jak to się mówi, no jak kogoś nowego poznamy, to jesteśmy tacy podekscytowani i nieraz po prostu nie możemy spać i cały czas myślimy o tej osobie i cały czas sobie wyobrażamy. Więc możecie być niektórzy z Was w takim stanie, prawda? No to może być po prostu stan zauroczenia, czy tam jakoś weszła Wam w głowę ta osoba. Ale rzeczywiście mogą być nieprzespane noce właśnie z takiego poziomu, z takiego powodu, który wymieniłam. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Jedna osoba z Was może y, interesować się rozwojem duchowym, ezoteryką, albo może wręcz być na ścieżce rozwoju duchowego. Więc tutaj też taki wyznacznik jest y, pokazany. Natomiast, moi drodzy, tutaj powiem tak, jest szansa na, na naprawdę stabilną relację, ale musicie w tej dziewiątce powietrza powiedzieć dość, dlatego że ta karta może Wam popsuć wszystko. Czyli martwienie się, obawy, on na pewno mnie zdradzi, albo on nie będzie mnie chciał, to się rozsypie, gdzie ja do niego i tak dalej. Wiecie, no nie, nie zaniżajcie sobie, że tak powiem, potencjału na relację, na której najwidoczniej Wam zależy, jeżeli o nią pytacie, prawda? Bo jeżeli by Wam nie zależało, to byście nawet sobie głowy nie zawracali, żeby pytać kogoś w kartach o tą osobę. Więc powiem Wam szczerze, że potencjał jest, ale pilnujcie, co z Waszej głowy wychodzi na temat tej relacji. Bo może być tak, że po prostu popsujesz sobie tutaj wszystko i później nie będziesz wiedział być może nawet, że to była taka przyczyna Twoich myśli, negowania, obaw, lęków, niepewności, strachu. Wiecie, no naprawdę doceniajcie swoje myśli, zarówno te pozytywne, jak i negatywne, dlatego że naprawdę są ludzie, którzy mają bardzo y, szybką moc y, kreowania i Wy możecie być taką osobą. Nigdy nie wiecie, jak szybko wykreujesz niestety coś negatywnego myślami takimi, y, czego byś nie chciał. Więc uważajcie na to. Naprawdę myśli powinny być tutaj pod kontrolą. Jeżeli tak będzie, to rzeczywiście jest szansa na stabilną w przyszłości relację, bo jest Królowa Ziemi, czyli nawet związek formalny, bym powiedziała, bo taka jest Królowa Ziemi, że ona przynosi nam związki formalne. Dobrze, przechodzimy do trójki. Trójeczka ma takiego oto pana na schodach, więc patrzymy, co wy tu macie do powiedzenia. Trójka ognia, dwójka ognia i czwórka powietrza. No moi drodzy, jeżeli znacie znaczenie kart, znacie znaczenie, jeżeli y, wiecie, jakie jest znaczenie kart, no to widzicie już te czerwone karty. Ogień, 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 powietrze. Trójka ognia przy dwójce ognia mówi o tym, że może być tutaj bardzo duże y, pożądanie i y, jak gdyby sfera fizyczna mocna. Tutaj może być też bardzo wysoka atrakcyjność, y, patrząc na siebie nawzajem. I y, oczywiście początki znajomości mogą takie być, ale tutaj nie ma jak gdyby tworzenia się stabilnych kart, czyli to może być coś na chwilę albo coś bardzo powierzchownego.
Wiecie, to może być związek, nie mówię, że nie, ale on mi nie pokazuje tutaj, yy, wiecie, takiej bardzo długiej yy, relacji, bo to nie są te karty. Tu może być związek, ale on może się w pewnym momencie zakończyć, albo relacja będzie bardzo taka powierzchowna, właśnie na bazie fizyczności, ewentualnie bardzo szybko, że tak powiem, płomień zniknie, bo też trójka ognia jest kartą, która bardzo gwałtownie, że tak powiem, przynosi nam ogień znienacka, w bardzo dużych dawkach, ale równie szybko się spala ta karta, jeżeli nie jest gdzieś tam po drodze połączona z kartami stabilizacji. Tutaj nie widzę, żeby coś się wytworzyło stabilnego, dlatego że jest karta czwórki powietrza na końcu. Czyli powiedziałabym, że tutaj nie ma przejścia w, w stabilną relację. Tu karty wręcz mówią w tej czwórce powietrza, że na razie nie obiecuj sobie za dużo, tylko po prostu obserwuj, co z tego wyniknie. Dlatego, że jeżeli to jest nowiutka relacja, czy tam y, świeży związek, no to jeszcze praktycznie się nie znacie w stu procentach. Jeszcze należy tutaj się poznać, poobserwować, yy, pogadać, kto czego oczekuje, prawda? Bo jeszcze dużo tematów pewnie tutaj nie zostało przegadanych. Więc wiecie, na, na ten moment nie widzę, żeby to miało się w stabilizację zamienić. Wręcz przeciwnie, tutaj jest bardzo duże pożądanie, bardzo duża atrakcyjność, czyli podobasz się bardzo tej osobie, ale wiecie, no na tym nie zbuduje się stabilnej relacji do końca. No można, że ta, znaczy ten czynnik jest ważny, ale musi występować z kartami stabilizacji. Jeżeli to jest jedyna energia, która się tutaj pokazuje, no to tutaj nie ma fundamentu, który by pociągnął to dalej, jeżeli chodzi o stabilną relację na przyszłość. Więc ja tutaj bym, że tak powiem, no ewentualnie też są to karty romansu, no ale wiecie, no to to wszystko jest chwilowe, tymczasowe, chwilowe, dłuższe, dłużej bądź, yy, dłużej bądź krócej może trwać, ale jednak nie ma tutaj przełożenia tego na stabilizację w przyszłości. Więc mam wrażenie, że tutaj może być tak, że po prostu, znaczy wiecie, ja nigdy Wam w stu procentach nie powiem, że tu nic nie będzie. Po pierwsze jest to czytanie ogólne, więc to nie musi być dla Ciebie. A po drugie energie mają prawo się zmienić w każdym momencie, ale jeżeli oceniam to teraz i patrzę te, teraz na te karty, to tutaj nie ma przejścia w stabilizację. Tu jest powierzchowność, atrakcyjność, pożądanie, przyciąganie, może fajna zabawa, bo też trójka ognia pokazuje, że możecie fajnie się z sobą bawić i czas spędzony razem jest fajny. Naprawdę możecie się tu lubić, może być nawet przyjaźń, fajne tematy i tak dalej, ale to się nie zmienia w stabilizację. A tutaj prawdopodobnie przychodzą osoby, które szukają, czy tam pytają pod perspektywą, pod kątem stabilnej relacji na przyszłość, prawda? Więc y, taka jest odpowiedź dla grupy numer trzy. Tak mi się to dzisiaj pokazało i tak Wam to przedstawiam w Waszej grupie, yy, tak jak widać.
Dobrze, w takim razie to by było na tyle. Zapraszam Was też na pozostałe grupy, nie grupy, tylko chciałam powiedzieć filmy, na pozostałe treści, które nagrałam, dlatego że trochę ich jest na kanale. No i co? I słyszymy się w kolejnym filmie, więc ten filmik mamy zrobiony, tak jak prosiliście, bo ta tematyka dość często się powtarzała, właśnie potencjał na daną relację, więc doszłam do wniosku, że po prostu dzisiaj sobie nagram taki temat, żebyście mieli to, czego oczekujecie i czego byście chcieli na tym kanale. Moi drodzy, to by było w takim razie na tyle. Jeżeli filmik się podobał, to tradycyjnie prosiłabym o łapki w górę lub komentarze. No i jeszcze oczywiście ogłoszenie, które ostatnio cały czas pada z moich ust. Jeżeli ktoś nie dostał czytania na nowy rok numerologiczny, a zamawiał, to prosiłabym, żeby się zgłosił do mnie na maila, bo być może jakiś pojedynczy mail mógł mi po prostu umknąć. Więc takie osoby prosiłabym o wysłanie do mnie wiadomości mailowej. Dobrze, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam, Oliana.